Darek Foks się nazywam i mam niewątpliwą przyjemność rozmawiania z zespołem niekompletnym Acid Drinkers. Bądźcie tak mili i przedstawcie się ewentualnym telewizom.
Od lewej ja, Popcorn, gitara i nie tylko, Doktor Kosmos, Lixa gitara, ja bas, bębniarz zmarł. Albo nie wiem, co się z nim dzieje. W każdym razie był.
Przebywa gdzieś na dole, tak?
Przebywa gdzieś, spokojnie, nic mu się nie stało.
Pilnuję technikę.
On zresztą i tak nigdy nic nie mówi, więc jest tu całkowicie zbędny, nie?
Rozmawiamy po koncercie w Skierniewicach. Jak wam się grało, tak na początku?
Mi się świetnie grało.
Bardzo dobrze.
Czasem mi brakuje właśnie takich, wiesz, czasem grasz halę, takie, wiesz, duże wow, raz nie widać w ogóle ludzi, nie? A tu, wiesz, taka mała scena non-stop, ataki na scenę, wiesz, masz prawie mało zęby niewybite, wiesz, łeb obity przez mikrofon, wiesz, przez te ataki, wszystko, nie? Czujesz, że grasz rock'n'rolla, wiesz, metal, nie? To lubię.
Czyli
Czasem brakuje, świetnie mi się grało, to znaczy naprawdę świetnie.
ogólnie nie przeszkadzają wam fani, którzy śpiewają razem z wami, tak?
Nie, mnie to bawi, ja się tym bawię, naprawdę.
Bo widziałem, że reagujesz w taki sposób, że podoba ci się, że tak, no i im się pewnie też świetnie.
Tak, bardzo, każdemu się podoba, kto gra rocka, ktoś z kimś się w ogóle kocha.
Znaczy ja szczerze mówiąc, to ja się ciągle dziwię, jak słyszę takie pytania, bo tu każda kapela chyba tak robi, nie?
No myślę, że tak.
No.
Głupie pytanie, no przepraszam. Ale głównie to ja mam do was jedno pytanie, takie podstawowe, bo od czasu, kiedy posłuchałem waszej pierwszej płyty, to sobie tak zadawałem właśnie to pytanie.
Pierwsza płyta.
Dzisiaj słuchaliśmy też.
Że
Dzisiaj słuchaliśmy i mieliśmy pełno maty po prostu.
jak to się dzieje, że można grać taką muzykę na wesoło, tak jakby to zrobiliście jako pierwsi chyba. W Polsce przynajmniej.
Znaczy my generalnie nie chcieliśmy grać wesołej muzyki, zawsze chcieliśmy patos.
Jak to wyszło, wiesz? Pierwsza płyta nasza miała być to patos, miała być to Metallica, Sabbath, wiesz, o, puf, może nie rycerstwo aż, nie, ale wiesz, nie, o, ciut, tyle rycerstwa, wiesz, bu, nie, tu coś, ciach, nie, a wyszło nam, wiesz, sam kurwa, nie.
Trochę rycerstwa, na kucyk.
No świetnie, świetnie, no plany były bardzo ambitne, ale płyta jest taka, jaka jest.
Plany były strasznie patetyczne. A efekt był po prostu, no śmieszny, nie? Umówmy się.
Jak to się stało?
No tak ci mówiłem, nikt o tym się nie skapnął. Napuściliśmy sobie to i fajnie, patos jest, nie, wow, nie, tu tyle rycerstwa jest, tyle tego, dobry procent rycerstwa, nie, a potem nagle bierzemy gazetę i a, dowcipnij się, tu wesoły, weseli, druga gazeta, o, ale weseli, kabaret, nie, trzecia gazeta to samo, łej, kur...
No właśnie,
Nie wyszło.
no mieliście szansę to poprawić na następnych płytach, ale jakoś wam się nie śpieszy.
No z płyty na płytę chyba poprawiliśmy się, wiesz.
No się na pewno, ale planów nie...
No Infernal już ma, wiesz, tyle humoru, kurde, co mieta z fok, nie?
Ale nie zrealizowaliście swoich ambitnych planów.
To zaraz, powoli, jeszcze nie wychodzimy.
Aha. Czyli wszystko przed nami, tak?
Wszystko.
Będzie taka płyta, którą przed chwilą pokazałeś w skrócie, tak?
Tak.
Właśnie podpisaliśmy kontrakt 2 tygodnie temu z Poltonem i z tym samym z Warner Bros.
Nie? Na 3 lata.
Znaczy płytę, czyli inaczej.
Na 3 płyty, no, do końca wieku.
Możemy się popisać, nie?
I jak się czujecie po złożeniu tych podpisów?
Świetnie.
Obojętnie jak.
Tak,
Ja się cieszę na przykład, bo były firmy, które chciały nam dać dużo więcej pieniędzy. Na przykład Metal Mind przebiło dwukrotnie firmę Polton, ale żeby być w porządku wobec samych siebie, nie zrobiliśmy drugi raz tego, żeby podpisać Metal Mind kontrakt jeszcze raz. No tak, to było, nie? Chyba tak było, tak? Pamiętam, dzwonię do Tytusa, mówię, Tytus, bo mówię, kuchnia, może Tytus powie, dobra, idziemy do Dziuby, daję 2 razy więcej, nie?
Tak.
Tak było. Ja dzwonię, Tytus, nie, idziemy do Poltonu. Zadecydował kierownik, to poszliśmy.
Jaki kierownik, ja jestem tylko wokalistą.
Budowy akurat, go znasz.
A, budowy tak.
Dzwonimy zawsze do kierownika budowy.
Przepraszam.
<laughs> Jak ziewa.
Znaczy co, kasa nie jest najważniejsza?
Gratuluję.
Jest. Ale nie najważniejsza, jest ważna, no. To jak wszystko.
No ale...
Wszystko jest ważne, nie? Tak.
Znaczy wszystko tak, ale bez kasy tak trochę trudno, co?
Wiesz, on to tak to ujął, nie? A to jest pieprzony biznes.
Aha. A jak się odrzuca propozycję, która jest dwa razy
<laughs>
Znaczy dobry biznes właśnie polega na tym, żeby iść na pewne kompromisy, nie?
lepsza niż inna?
Nie.
Nie rzucasz się na gotówkę, tylko na co innego.
No. No właśnie.
To znaczy co, macie więcej do powiedzenia w Poltonie?
Nie, po prostu mamy inną drogę. Nowi ludzie, nowe twarze, nowa promocja, nowe tchnienie, wiesz, Warner, coś.
Czy nowe nie zawsze jest lepsze?
No co z tego?
Nam się lepiej pracuje z nowymi ludźmi czasem. Tak.
Przyjmujemy wyzwanie, jasne. Co za problem.
Tak.
Jak się...
Taki popularny obraz rekinów show biznesu. Tak wyglądają rzeczywiście ci goście z dużych firm płytowych. Przypominają drapieżne rybki czyhające na ofiary.
Nie, to tak. Ci ludzie z firm to są bardzo mili panowie i naprawdę, jeżeli chodzi przynajmniej o... No dam wam przykład. To jest śmieszne, nie? Dzwonię do Poltonu, odbiera pewna dziewczyna X, która zajmuje się promocją w tej firmie i ja mówię, cześć, tutaj Lica, tak szybko się przedstawiłem, że ona nie zrozumiała, o co chodzi. Mówię, bo ja tutaj dzwonię w sprawie nowej płyty naszej. Ona tak, ale tu teraz nikogo nie ma, wiesz, może zadzwoń kiedy indziej jakoś, no teraz akurat no, tu jedni już wyszli, ta pani, o którą pytasz już dawno, gdzieś na wczasach jest od roku, wiesz, historia. No dobra, no to w takim razie Aniu, a ona wiesz, tak słucha, wytniecie imię. <laughs> On mówi, przepraszam, a kto mówi jeszcze raz? Ja mówię, no Lica. Jest! Jest Zosia, zaraz ci ją daję. No jasne. I słuchaj, Robercik, przyjeżdżajcie, słuchaj, kawka, herbatka, sernik, nie? Słuchaj, tak się rozmawiało, więc my mamy chyba jakieś wyjątkowe szczęście, nie? Wzięła mnie za kogoś innego, też nie powiem za kogo. <laughs> Ale po prostu nie chciała ze mną gadać, jako z tą osobą, o której nie powiem, nie? Ale także mamy fuksa po prostu, nie?
Ja chciałbym zapytać, czy wy macie takie odczucie, że jest niewiele kapel w kraju, które mają znakomite recenzje znakomite.
Tak. Jest bardzo mało zespołów.
Ja myślę sobie, że nie przeczytałem złej recenzji o koncercie Acid Drinkers, złej recenzji o Armii i złej o WW.
Czy to jest...
Ja jedną
Nie, dobrze. A czym to jest spowodowane?
To są moje kapele wszystko.
Czy jesteście naprawdę tacy dobrzy?
To jest spowodowane tym, że ja gram w armii, natomiast perkusista armii gra w WW.
Aha.
No i nie wolno złych
Ja, dobra.
I to jest właśnie taki krąg.
recenzji pisać.
Mhm.
Może to oni piszą te recenzje.
Jasne.
To jest mafia.
Znaczy,
Znaczy my tak generalnie gramy kiepskie koncerty, a oni mówią, no kurde, jest kasa, to trzeba pisać dobrze, nie?
O Kaziku na żywo też źle nie piszą.
No słuchaj, o żywych się nie pisze źle, no. Tak to było? Czy odwrotnie, o umarłych. O umarłych się, sorry.
Czy to nie obecne?
Obojętnie jak się nie mówi o obojętnie kim.
ale czy macie jakieś takie z mediami dobre kontakty, że to tak wychodzi, czy to wynika z waszych umiejętności?
Ta. Ja mam bardzo dobry kontakt, moja mama zna taką panią, to była medium, wiesz?
Mhm.
I wywoływała duchy i super kontakt.
Super. I stąd te dobre recenzje.
Ta.
Bomba.
No.
Też mi się podoba.
<laughs> To była...
Ale kontakt z medium i luz.
Nie można powiedzieć przed kamerami, że to była stara Leszka akurat.
Tak, była stara.
To jest w ogóle przedziwna sprawa. Ustawić się, znaczy bębny ustawiają się tyłem do basu.
A?
Czyli sekcja się nie widzi, a gra na pamięć. I jak trafiacie? Jesteście niezwykle punktualni. I skąd się dzieje tak, że to jest właśnie...
Nie wiem, ja nie słucham bębnów.
Mhm.
Ja też.
Odpuszczasz sobie, tak? To świetnie to wychodzi.
Samo się leci.
Znaczy zbieg okoliczności już jest, że w tym samym dniu gramy koncert.
Mhm.
I się wszyscy
No.
Na tej samej sali i równo zaczynamy, nie? Znaczy głównie tak zaczyna się, on uderza 4 breki. No i to, dlatego równo idziemy, nie?
Ja, dobra, wszystko pięknie, ale to znaczy co? Wymaga to mnóstwa ćwiczeń, czy...
Nie.
No, no.
Dla mnie najdziwniejszą rzeczą jest coś, jak ktoś gra rock'n'rolla na przykład i wiesz, jest instrumentalistą i ćwiczy w domu, nie?
Ja myślę, że...
No tak, ale
Po co?
Znaczy,
Nie gadaj, bo na początku byłeś, ćwiczyłeś.
Drinkers.
No tak, ale to był 89 rok.
No tak, ale fakt jest faktem, że gramy bardzo długo i gramy.
Teraz mi technicznie przynosi gitarę i mi zawiesza. A, racja.
Fakt jest faktem, że jak się długo
W życiu nie wpadł na pomysł, żeby ćwiczyć na instrumencie.
ze sobą gramy po prostu.
To parę koncertów zagraliśmy z sobą, nie? Słyszę, coś szumi, to sam walisz, to gram swoje, nie?
A to jest nadmierna skromność, bo ja sądzę...
Po prostu wydaje mi się, że akurat trafiłem na ślimaka, na bębniarza, z którym mniej więcej mamy takie fluidy, że nie musimy, wiesz, jak za bardzo zwracać na niego uwagi, a on na mnie też w ogóle, bo kompletnie leje resztę chłopaków z kapeli, nie?
Równo, nierówno po prostu.
Nie, raczej gramy punktualnie.
To czasami słychać, że rzeczywiście tak jest.
No.
Trochę się gubicie, ale generalnie jesteście dosyć
To jest koncert, nie?
Słuchaj, ale z muzyką poważną musisz przyznać, że nam dobrze idzie.
punktualni, to świetnie. To rzeczywiście bardzo równo i na gwizdek wycięte.
Macie jakieś plany związane z klasykami jeszcze?
Mamy
Coś?
Tak.
plan Warszawy, plan Krakowa
Mozart też.
I Torunia.
i to...
Klasyczne.
Torunia, no bo w Toruniu podobno mamy nagrywać płytę.
A klasyków nie. To klasyczne plany.
Nie, film.
Film.
Co teraz nagrywacie? Czy już nagraliście?
Znaczy chcemy nagrać
Siedzimy sobie w kiblu.
W kiblu, tak? A
dyskografię Van Halen z radia, nie? Kiedyś można było z radia płyty nagrywać, to była super sprawa.
Całe szły.
To pierwszy wywiad w ogóle, wiesz, trema jak nie wiem, do gazety mieliśmy robić, przychodzi redaktor, w ogóle magnet jakiś włącza, myśleliśmy, że będzie...
Włącza.
Włącza, włącza.
No przecież lepiej wiem, co robił, nie?
Ale to był klasyk, to doświadczenie.
<laughs> Słuchaj, i teraz on akurat tam robił to, co mówiłem i
Mhm.
my tak patrzymy, no będzie nagrywał, super. No. <clears throat> Co nagraliście ostatnio? A ty to wiesz, dyskografię Van Halen z radia. On, nie, nie, mi chodzi o to, wiesz, czy coś na... <laughs> Super w ogóle.
Ale żeś ci gadam, co nagrałem, nie?
A czy jesteście zadowoleni z tego, z nagrania covera Smoke on the Water?
Tak.
Zadowoleni, jakby to powiedzieć, no. Po 4 latach. Tylko chłodni.
No bo ja czytałem
<laughs> Nie, mi się podoba.
Jaja były...
zaraz świeżo po waszym nagraniu mam właśnie Power Rock, który jest z was po angielsku równa.
Aha.
Da, mogą się w ogóle wywiesić na wierzbie, kurde, z tym power rockiem całym.
Słuchaj, ale generalnie... Mi się wydaje, że...
Lepiej wiedzą, co nagrywali, kurde.
Nie, ale co, poczekaj, co taki power rock na przykład może powiedzieć? Drodzy słuchacze, nie słuchajcie Smoke on the Water nagranego przez Acid Drinkers, bo nie będziecie się przy tym dobrze bawić, czy jak? O co im chodzi?
Nie, no że kicha, no.
Nie, to jest...
Ale co, wiesz, co komu do oceny tutaj, no? Przecież muzyki się nie ocenia, albo się jej słucha, albo się nie słucha, nie? Włącza się inny kompakt, albo się nie kupuje.
Frajer spada na wierzbę, się świetnie to gra, kurwa, po prostu.
Jak ja słyszę wszelkiego rodzaju konkurencje, jakieś fryderyki, podsumowania, coś, no to jest błazenada, to jest wyścigi jakieś, no.
Mhm.
Przeważnie recenzenci to są nieudani muzycy, umówmy się.
Znaczy
Chciał grać za młodu, nie wyszło mu, poszedł do gazety pisać
no
Nie, nie zawsze,
recenzję.
nie do końca może jest tak,
nie zawsze.
No ale co to jest, co to znaczy recenzja?
no. Dobrze, ale gdybyś sprzedał milion płyt, to też galopujesz odebrać tam 7 platynowych płyt i mówisz dziękuję bardzo
To ani nie jest słuchacz, bo słuchacz odbiera muzykę tu, rozumiesz, nie? No.
Nie,
Nie, nie odbieram.
następny.
nie, nie, to oni galopują do mnie.
Nie? No dobrze.
Przyjechał tylko dupy mnie pisze, kurwa, tyle płyt sprzedają.
Aha. Nie?
Łazisz po kurwa jakieś pierdolone statuetki.
Powiem ci dowcip, była taka impreza Benedykty w Poznaniu. Nagroda tam taka muzyku coś.
Poznański Fryderyk można nazwać.
No i w ogóle byśmy nie poszli, gdyby nie to, że tam była impreza potem i chłopaki chciały się zabawić. <laughs> I przypadkowo dostaliśmy właśnie nagrodę. I wtedy jak byliśmy przypadkowo, Gosia Ostrowska wręczała, no to czemu mieliśmy nie iść, nie?
Ona jeszcze żyje?
Tak, rośnie cały czas.
I wierzy, to jest coraz większe.
Znaczy nie wiem, czy nagroda jest czymś takim, co trzeba wrzucić w kibel. To jest nagroda.
Ale co? Nagroda?
To...
Nagroda to wiesz co to jest? To jak ktoś napisze do mnie list i napisze, że mu to coś pomogło, że wiesz, spędził przy tym radosne chwile w czasie wakacji, albo to jest nagroda, a nie tam, że pan Z czy jakiś dostał płytę od naczelnego i zrób recenzję, o ja nie chcę, się tym nie znam, to daj tatkowi, nie?
Mhm.
O, dobra, będę miał kompakt w chacie i napiszę.
Nie, nie w tym rzecz. Ja nie mówię o głupawych.
To wam nie.
Ja mówię o bardzo komercyjnych rzeczach. To znaczy, jeżeli sprzedałeś ileś tam płyt, należy ci się tam złota, platynowa, wszystko jedno, jaka to mniejsza o to. To znaczy, to nie przyjmujesz? Mówisz, że to nie, niedobre? Nie chcesz tego?
Znaczy od razu ci powiem a propos sprzedaży płyt.
Mhm.
Pierwsze trzy płyty sprzedaliśmy do Metal Mind i nigdy się nie dowiemy, ile sprzedaliśmy płyt.
Następne płyty sprzedawaliśmy firmom, które wychowały się na tym, że sprzedawały pirackie kasety. I nie ma tu żadnej ściemy. Po prostu Lauto, czy tam Marek Grela, czy teraz hurtownia na przykład, nie piracka, ale hurtownia. I oni nam nie mówią, ile sprzedaliśmy płyt. Nas też to nie interesuje. Oni nam płacili z góry pieniądze, prawda? Cieszyliśmy się, że ja mogę nareszcie kupić sobie gitarę, że wzmacniacz sobie kupię, że on zapłaci rachunek, nie za telefon czy za coś. To było fajne.
Albo alimenty.
Albo alimenty. Teraz na przykład podpisaliśmy z Poltonem, bo będzie szansa nareszcie się dowiedzieć, czy my cokolwiek sprzedajemy tak naprawdę.
Znaczy jesteście może w tej samej sytuacji co Big Cyc, który po raz pierwszy sprzedał oficjalnie ponad 100 tysięcy płyt, będzie odbierał jakąś tam złotą płytę, a do tej pory
31 odbierał.
I przykuwał do kaloryfera.
opchnęli im wszystkie tak niekoniecznie legalnie.
Aha, no. No możliwe, no Big Cyc podoba mi się ich polityka, jeżeli chodzi o taką politykę, nie? Sprzedaży materiału, że rzeczywiście idą konsekwentnie, śmieją się z wszystkich i namiętnie i dobrze.
Bardzo fajne chłopaki.
No.
A powiedzcie, bo cały czas mnie to zastanawia, jak to się dzieje, że udzielacie się w różnych innych kapelach typu Flapjack, typu teraz Albert Rosenfield,
Armia Popcorn.
Armia, no właśnie.
Kazik. Kazik.
I na ile to koliduje z tym, co robicie?
Nic.
Tylko się uczymy na przykład, no.
Nic, tak?
Nic, jeśli miałoby coś kolidować z Acidem, to byśmy
Ja...
Aha.
tym nie zajmowali, nie sądzę. Ja na pewno nie.
No tak.
Zupełnie.
Ja też. Nie.
Nie.
Czyli Acid jest najważniejszy, tak?
Jeżeli są 3 koncerty w tym dniu, to ja jadę na przykład z Acidami, nie?
Mhm.
Mimo, że wiesz.
Bądź lojalni, nie?
Bo Maleo mówił, że on się spełnia w iluś tam kapelach, ponieważ ta jedna nie kręci go na tyle, żeby... Nie wszystko może z siebie wydobyć. A dopiero dwie, trzy kapele, gdzie gra zupełnie różne numery, to jego to kręci. Czy to u was jest tak samo,
No, może mieć całkowitą rację.
Tak, może trochę być.
czy tutaj z Acidami gracie akurat coś, a we Flapjacku to jest zupełnie co innego,
Ja gram,
Coś innego trochę, tak, no.
tak?
bo lubię grać rocka, nie śpiewać.
I te wszystkie zespoły pomagają, nie? Jakieś doświadczenia wynoszę z tego. Nawet Albert mi pomaga. Naprawdę, bo ja nagrywał Tytus wokal, to ja w ogóle, wiesz, ja cię kręcę, wiesz, brak zaufania.
Tak?
Nie? Słuchaj, może byś tak zaśpiewał, może tak, nie?
Mhm.
I tak. A teraz jestem spokojny, wiem, że Alberta w ogóle nagrał bez żadnej mojej ingerencji, super wokal, teraz będzie sam się męczył na nowej płycie. Co nie, Jurek?
No, już zacznij znowu machać łapami, kurde, nad mikrofonem.
Nie, teraz w ogóle cię zostawię, sam będziesz robił.
No i w końcu coś zrobię, nie?
Ale na refreny wlecę.
No, na refreny tak. Ja z Albertem nagrałem na przykład płytę, bo poznałem chłopaków, którzy grają w Albercie, nie, fajne chłopaki, mówię, to może się wybierzemy na trzytygodniową, kurde, imprezę taką konkretną do Modern Sound, nie? A przy okazji pukniemy jakąś płytę.
Mhm. No Gdynia to w końcu piękne
Luz, nie? Nad morzem, nie?
Szkoda, że tego studia już nie ma.
miasto, morze jasne.
Całodobowa stacja z gorzołą, kurde, naprzeciwko, mówię, żyć nie umierać, jedziemy nagrywać, mówię, wchodzę z miejsca, nie? Weszłem, podoba mi się materiał.
Ja się lubię dobrze bawić przy rock'n'rollu. W pewnym sensie niby jest to praca, ale dla mnie jest cały czas dobrze zabawa.
Mhm.
W końcu chcę podpiszę cyrograf, nie, że do końca życia nie będę pracował nigdy. Nie będzie mi wolno po prostu zająć się normalną pracą. Tylko tak kombinować, żeby non stop
Acid Drinkers ma stały skład, to jest kapela o zdecydowanie uznanym składzie. Czy nie będzie tak jak w innych, że natychmiast tam za 2 tygodnie coś tam się wam odkręci i wyrzucimy perkusistę, weźmiemy sobie kogoś nowego?
Czy gramy już ja z Tytusem gram najdłużej ze wszystkich, nie?
No. Mhm.
Jeżeli nas może coś poróżnić, to będzie to jakaś ważna sprawa. Nie sądzę, żebyśmy z jakiegoś powodu mało ważnego się musieli rozejść.
Gramy sobie o 6 lat. Wydaje mi się, że wszelkie takie jakieś małe niedociągnięcia.
Gramy więcej ze sobą. 85 rok Los Desperados.
Ale w tym składzie mówię, ze Ślimakiem, nie?
Aha, no.
To jest około 6 lat.
No.
Ponad 6 lat. Wydaje mi się, że te wszystkie drobne rzeczy się już dotarły, nie?
No, no.
I to jest monolit i to nie przeszkadza tam.
Działamy, wiesz, w sensie jak... Nie, nie, absolutnie nie jest to monolit.
Te wszystkie odjazdy do innych kapel to...
Słuchaj, to, że inne kapele to jest pół biedy, my mamy w ogóle inne zapatrywania na życie.
W ogóle jesteśmy czteremi zupełnie innymi facetami.
No.
Przecież dla mnie to jest, on jest biały, ja jestem czarny, ja jestem negatyw tego gościa, zupełnie. Pod każdym względem.
Nie, ja jestem odwrotnością ciebie, a nie ty odwrotnością mnie.
Tak?
No.
I da się żyć przez trasy, nagrywanie płyt, tam siedzenie w studiu, rozmawianie, robienie, tak?
Zupełnie, Popcorn jest zupełnie skąd. Tak, to jest dość inspirujące, jak się z nim spotykam, z Popcornem czy ze Ślimakiem, i co kurde, co, a co oni sobie myślą w ogóle? I pogadam i tu, wow, ten shit, ten dla mnie, popatrzę na głupka, ja na przykład na nich, wiesz, nie, pogadamy, tego jest to dość inspirujące, nie? Jakbyśmy tak samo na wszystko patrzyli, to nie podejrzewam, żebyśmy już dawno sobą znudzili.
Tak.
My się nie znamy prywatnie, znaczy nie znamy, nie spotykamy się prywatnie.
To zupełnie...
Nikt, ja nawet Ślimak jest moim szwagrem i rzadko się spotykamy. Jak się spotykamy, to mamy dwa tematy, muzyka albo wiara. To wszystko.
Robert jest moim bardzo, bardzo dalekim krewnym, nie? Niby.
Tak, no.
Słyszę cały czas wiara, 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 mówiłeś trochę na koncercie, czy do ludzi dosyć ważne rzeczy. Czy myślisz, że to trafia w takiej, wiesz, w ogniu walki, powiedziałbym, że wychodzisz i mówisz...
Ja myślę, słuchaj, nie no ja to... <clears throat> Jasne, że myślę, że to trafia. Bym nie mówił, gdybym nie wierzył w to, że to trafia, nie? Bardzo w to wierzę. Uważam, że czasem w takim ferworze taki może więcej zdziałać niż wiesz, jakaś ideologiczna postawa jakiegoś pedagoga, nie? Przez wiele lat, nie? Który tłucze i wiesz, nie trafia w ogóle. Co on mówi? Wolę sobie rysować na ostatniej stronie, wiesz, logo zespołów, nie?
Ale nie widzisz sprzeczności między tym, co mówiliście o tym zabawowym podejściu do grania muzyki, czyli że was to bawi, no i jest świetnie.
Tak. Ja myślę, no.
On mówił, czyli twoje przeciwieństwo. A między takim właśnie nauczaniem między utworami.
Aha, już ci mówię.
Taka pedagogika.
Ty uważasz, że pedagogika powinna być ponura i smutna? Czasy komunistycznej szkoły się skończyły przecież, no.
Nie, nie, nie mówię, że ona jest ponura, ale mówimy ogólnie o umieszczaniu tego właśnie w kontekście Fajnych kawałków.
Mhm. To znaczy tak, czy coś jest dobre, to się ocenia po owocach. Jeżeli przynosi to jakiś owoc dobry, to znaczy, że to jest słuszne, nie? A ja nie wiem, dostaję listy i na przykład ludzie niektórzy mówią, dzięki za to słowo, bardzo mi pomogłeś, bo akurat w tym momencie byłem załamany, bo coś mi się w życiu stało, nie?
Poza tym nie wiesz, nie gadałem jakichś epistołów na 16 minut, nie? Tylko dwa, trzy słowa, nie? Jechane dalej.
Tytus starasz się mnie pilnować.
Nie muszę zapytać o kapelę, którą polecasz do słuchania.
Ale w ogóle?
Generalnie o polską kapelę, którą polecasz do słuchania.
Aha, Polska. Oprócz tych, których gram.
Oprócz S.
No tak, oprócz tych, które grasz, jasne.
No na pewno Armia Nowa, Triodante, na pewno Hawk.
Mhm.
Nie dlatego, bo ideologicznie mi się podobają te płyty, nie ukrywam.
No armia, jasne, to musi, bo...
<laughs> Tak, ale z takich nieideologicznych zespołów...
Mhm.
Dynamite na pewno mi się podoba. Podoba mi się... Dzisiaj ta kapela mi się podobała, co grali, co gitarzysta śpiewał, nawet nie wiem, jak on się nazywają. Bardzo dobry zespół.
Złowicze.
Tak, Złowicza, tak. Grał jeszcze jeden zespół, ale nawet nie przyszli nam cześć powiedzieć, także nie wiem. <laughs> Wiesz, nie? No dużo jest polskich.
To nieśmiałość, to...
Może nieśmiałość, no właśnie.
Mhm.
Nie wiem, no trudno mi tutaj powiedzieć, no. Kazik śpiewał w takim utworze, ty uważaj co mówisz, bo ciebie słuchają, nie? No, nie wiem.
Na zagraniczny?
Jest dużo polskich zespołów, co?
Na zagraniczny.
Nie rozumiem?
A zagraniczny?
Z zagranicznych, no przywiozłem sobie świetną płytę Trouble, taką. Starą Maniac Frustration czy coś takiego.
Mhm.
I potem Corrosion of Conformity, nowa płyta. Stare takie granie, bardzo dobre płyty. Bardzo dobre. Co jeszcze z nowych? No, nie, to ja jestem konserwatywny.
A zespół Pod Budą?
Tak?
Pod budą?
Tak?
No miało być kap-kap i jakoś nie doczekałem się niestety.
Ja pamiętam... <laughs> Tak, pamiętam, że jak byłem na koloniach kiedyś, to to była grupowa piosenka. Kap, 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 łzy i tak sobie jakoś tak szczeliłem od pały.
Mhm. Znaczy, a Sikorowski to myślę, że to jest taki, to świetny gość ten grał.
Który nie znam, nie Nie kumam kompletnie piosenki studenckiej.
Sikorowski, to ten śpiewa kap kap, tak sobie, nie? Mhm.
Kompletnie. Naprawdę. Nie rozumiem jej. <laughs> Dlatego nie chcę się wypowiadać, no. To jest tak, jakby ktoś, kto się nie zna, pisał esej o tym, czy heavy metal jest zgubny, czy nie, no, dla człowieka, nie? Bo ostatnio takie propozycje też miałem, nie? Książki, czy taka książka, że rock jest zgubny i w ogóle dzieło szatana. Straszne. Wypowiadał się tam człowiek, no pisał tą książkę, który, wiesz, ma tyle wspólnego z heavy metalem, co ja z piosenką studencką, także nie chcę się wypowiadać.
Jeszcze muszę jedną rzecz zapytać.
Tak?
Trafiła w ciebie koszulka z nadrukiem grupy Kat.
Nie, nie trafiła. Ja prosiłem, zamieniłem się z tym gościem, rozumiesz?
Trafiła. Ale zmiąłeś, powiedziałeś, przez chwilę mówię, że o, przez przypadek bym założył.
Ile się
I odrzuciłeś.
No, odrzuciłem.
Aha.
Nie będę zakładał koszulki grupy K.
Znaczy chodzi o dzieło
Nie, chodzi mi o...
głównego Katmana, który napisał tam o satanizmie, tak? Czy z czego to się bierze?
Nie, to chodzi w ogóle o pewną taką...
Aha.
Pewną drogę tego zespołu, której ja nie popieram kompletnie. Kompletnie nie popieram. Znam ich osobiście od zaplecza. Nie chcę urazić w tym momencie ludzi, którzy słuchają tego zespołu i dla nich jest to ważny zespół. Mógłbym powiedzieć coś, co mogłoby ich skompromitować, ale nie chcę. Tak, zresztą takich rzeczy o każdej kapeli można mnóstwo mówić.
Mhm.
O nas tak samo, nie? Ale nie chcę, no po prostu amen. <laughs> No, nie chcę nic. Ja nie dostałem tej koszulki, tylko ja z tym chłopakiem się zamieniłem. Prosiłem go, żeby mi dał tę koszulkę, a ja mu odpiąłem, miałem taką rybkę tutaj srebrną.
Aha. Ja widziałem, wręczyłeś mi tam, aha.
I dałem mu tą rybkę i zamieniłem się. Rozumiesz? No.
Rybka to jest ważna sprawa, jak to...
Znaczy karp, nie? Na święta. W ogóle dobre ryby są.
Tak. To twoje zdjęcie, tak? Z karpiem i ze świątecznym, z Mikołajem, tak?
Gdzie? Jak najbardziej. Tak. Tak, tak, tak. Tak, tak. I ktoś powiedział, ale to straszna okładka, jak wy tak możecie tutaj zwierzęta zabijać. I to jest właśnie to całe zakłamanie.
Piękne.
W każdej chacie na święta się zabija, nie? Rybę. Ale nie może być na okładce. A my chcieliśmy tylko zwrócić uwagę, że to ma miejsce na przykład, nie? I tak jest wszystkim. Ludzie coś mówią, na przykład zwraca uwagę ktoś tam, jak pani wychowuje swoje dziecko, nie? Jak on jest chuligan. A sama ma podobne problemy i tak dlatego taka prowokacja z naszej strony zawsze występuje i tak będzie już. Jak będziemy coś robili.
Ja dzisiaj szedłem na koncert nieco tak, wiesz,
Ja widziałem, ty stałeś pod kolumną, tam się śmiałeś cały czas, no. Widziałem cię. Tak, tak.
Ponieważ sobie myślałem, że to Acid Drinkers, zażynanie Indora to takie będzie granie, takie właśnie kat, tak, słucham, takie.
Mhm.
A okazało się, że znaczy nie kupiłbym i tak waszej kasety, natomiast na koncercie jesteście znakomici i to muszę wam oddać, że to jest, tak?
Nie, ostatnią płytę możesz kupić, bo jest godnie nagrana.
Jest.
Tak, bardzo dobrze. Sam słucham jej w domu. Naprawdę.
Tak, to jest właściwa rekomendacja dlatego.
<laughs> No jedynki słuchałem też bardzo często w domu.
Mhm.
Nawet dzisiaj w samochodzie słuchaliśmy jedynki i płakaliśmy po prostu, łzy tak leciały. Ale pozostałe płyty są słabsze i gorsze i czasami lepsze. Różne, tak wiesz. Są lepsze i gorsze utwory.
No a tu dzisiaj słyszałem rzeczywiste, prawdziwe łojenie takie, ja to lubię.
No nie, dzisiaj jeszcze nie słyszałeś. Dzisiaj słyszałeś tylko atmosferę koncertową, super atmosfera.
Nie? No to ukłon dla publiczności Skierniewice.
Bardzo, bardzo. Naprawdę bardzo dziękuję skierniewickiej publiczności, która udowodniła, że małe kluby są górą, że duże sale są na drzewo. No, bardzo dziękuję.
I my dziękujemy również za rozmowę.
No.
Było miło.